Sobota, szósty tydzień wielkanocny. Pierwsze czytanie z Dziejów Apostolskich zaczyna się od takiego zdania. Paweł zabawił w Antiochii pewien czas i wyruszył, aby obejść kolejną krainę galacką i Frygię, umacniając wszystkich uczniów. Paweł już był tam kiedyś, już głosił Chrystusa. Ludzie uwierzyli w Niego, stali się uczniami. I teraz po pewnym czasie wraca do nich. Po co? Żeby umocnić uczniów, umocnić. Episterizo znaczy sprawić, że ktoś jest bardziej mocny, albo sprawić, że ktoś jest, czy pomóc komuś, żeby być bardziej pewny, stabilny, sterizo, sterydy. Świetne jest to, że Paweł nie tylko głosi Jezusa, nie tylko sprawia, czy przyczynia się do tego, że ludzie uwierzą w Chrystusa, ale troszczy się o to, żeby ich wiara była coraz bardziej mocna, żeby byli coraz bardziej pewni. I to jest taka podwójna, można powiedzieć, dla nas nauka. Po pierwsze, żeby nie zostawiać ludzi. Jeżeli kogoś znamy, jeżeli ktoś jest wierzącym, jeżeli z kimś mamy jakieś relacje, żeby jednak starać się nie zapominać, nie ganiać ciągle po nowych ludziach czy po nowych miejscach, bo tak naprawdę na tym polega rola mistrza i ucznia, żeby jednak troszczyć się o tych, z którymi się jakąś więź czy relację zawi- zawi- zawiązało. A druga rzecz, żeby to spotkanie miało jasny cel. Spotykamy się po to, żebyś był mocniejszy, po to, żebyś był bardziej stabilny, że tak naprawdę nie spotykamy się po to, żebyś mnie chwalił, albo że nie, nie po to, żebym ja inkasował pieniądze, albo nie po to, żebyśmy się po prostu pośmiali. Że celem naszego spotkania jest prosty. Idę do lekarza, idę do fizjoterapeuty, yy, idę w jakimś konkretnym celu. Tak samo tutaj yy, idę, spotykam się z uczniami, z wierzącymi w konkretnym celu. Po to się spotykamy, żebyśmy byli mocniejsi w wierze, po to się spotykamy, żebyśmy byli bardziej, bardziej stabilni. Psalm czterdziesty siódmy wzywa wszystkie narody do tego, żeby klaskały w dłonie. Ciekawe, że, że ten gest klaskania w dłonie jest, jest znany już w starożytności. Mamy kilkanaście razy wystąpień w Biblii, które mówią o uderzaniu ręką o rękę, klaskaniu, ale niekoniecznie w sensie takim pozytywnym, również w sensie negatywnym na oznaczenie po prostu jakiejś grozy, jakiejś biedy, jakiegoś nieszczęścia. Więc to się troszeczkę zmieniło, bo dzisiaj bardziej gwiżdżemy, jak jest źle, a, a nie tyle klaszczemy. Więc widać, że się pewne gesty czy znaki mogą, mogą się zmieniać. I to jest o tyle ważne, że po prostu studiując historię, no musimy pamiętać, że sam znak w sobie, on, on nie mówi dużo. To dopiero ludzie nadają mu znaczenie. Tak jak e, widzimy swastykę, no ale przecież ta swastyka była już w historii sztuki wcześniej, no chociażby nawet w, w kulturze góralskiej, w tak zwanych krzyż, krzyż, krzyżykach zapomnianych, no była taka sama, jak, jak, jak stosowali naziści, hitlerowcy. I teraz gdyby ktoś zobaczył taki krzyżyk, I był zaskoczony tym, że, że jak to ktoś może popierać faszyzm. Nie, nie popieram faszyzm, tylko to jest, to jest inny element kultury, nie? I więc w tym sensie, zanim zaczniemy dyskutować na temat symboli, zanim będziemy się obrażać albo denerwować, to zawsze warto zadać pytanie, co, co masz na myśli, jakby co ten gest znaczy, czy co, co ci chodzi, kiedy gwiżdżesz, kiedy klaszczesz, kiedy po prostu się uśmiechasz. No i jak żyjemy w podobnej kulturze, to jeszcze pół biedy można z-, załapać, ale, ale jak jeździmy do innych krajów albo studiujemy historię, no to żebyśmy po prostu się nie dziwili. Nie dziwili, tylko fascynowali w pewnym sensie tym, jak ludzkość potrafiła wymyśleć sobie symbole, czy stworzyć pewnego rodzaju symbole i potem jak te symbole mogły zmieniać znaczenie. A więc nie osądzajmy, jak zobaczymy jakiś krzyżyk, jakiś obrazek, jakąś figurkę, nie od razu myślmy, że coś jest satanistyczne albo nie wiadomo jakie, tylko starajmy się zrozumieć, o co w tym chodzi. Ewangelia mówi o tym, że o cokolwiek prosilibyście Ojca, da wam w imię moje. Jezus zachęca uczniów do tego, że o cokolwiek mają prosić Ojca, da w imię moje. I, i możemy powiedzieć, no my prosimy w imię Jezusa, jednak Ojciec tego nie daje. Czy dlatego, że nie wiemy, jakie jest imię Jezusa? No wydaje się nam, że mówimy w Jego imię. Czy może dlatego, że Jezus to mówi tylko do swoich uczniów, których nazywa przyjaciółmi, a my nie jesteśmy Jego przyjaciółmi? Mogłoby tak się wydawać, ale przecież z trzeciej strony Pan Jezus też prosi swojego Ojca, żeby zabrał ten kielich męki, a jednak Ojciec nie zabiera. Czy to znaczy, że Bóg Ojciec nie jest przyjacielem Jezusa? Czy to znaczy, że nie szanuje po prostu zdania Jezusa? Nie, to tylko pokazuje, że, że proś Boga, proś Boga, nie, nie, nie krępuj się prosić w imię Jezusa, natomiast miej świadomość, że czasem Bóg cię nie wysłucha nie dlatego po prostu, że jest sprzeczny sam ze sobą i chociaż powiedział, że o cokolwiek prosić da wam, ale dlatego, że Bóg wie, co dla nas jest dobre. Bóg wie, co dla nas jest dobre. Prośmy do skutku, to znaczy do takiego momentu, że albo zrozumiemy, dlaczego żeśmy nie dostali, albo dostaniemy to, cośmy chcieli. Innej możliwości nie ma. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.